Używaj, dziewczyno, póki żeś młoda. Ja nie używałam, teraz
Kolorowe stroje, piękny śpiew, ale przede wszystkim świetna zabawa to znaki rozpoznawcze festiwalu U noju na Warniji, który po raz siódmy odbył się w Gietrzwałdzie.
To wydarzenie jest bardzo potrzebne. Przyjeżdżają zespoły z całego województwa warmińsko-mazurskiego, z Powiśla. Myślę, że to dowód na to, że jest dzisiaj taka potrzeba śpiewania, spotykania się i kultywowania tej pięknej tradycji.
W tym roku w przeglądzie muzyki biesiadnej i ludowej wzięło udział aż 21 zespołów z Warmii i Mazur, Stowarzyszenie Piękny Most z Sząbruka oraz Zespół Śpiewaczy Pokolenia z Biesala to po raz kolejny gospodarze tego niezwykłego wydarzenia.
Chcemy po prostu kultywować nasz warmiński język, tak? Chcemy pieśni ludowe zachować, te, które nasze babcie śpiewały kiedyś, nasi przodkowie po prostu.
Na scenie gietrzwałdzkiego amfiteatru wystąpiły m.in. zespoły My i Ty z Pisza, Jezioranie, Swojska Nutka z Olsztynka, Antonówki z Małdyt, Pieckowianie, Warmianki Sępopolskie czy Ostródzianie. Artyści zaprezentowali publiczności zarówno znane biesiadne szlagiery, jak i te nieco zapomniane ludowe utwory.
Jesteśmy tu po raz drugi. Jest atmosfera wspaniała. To miejsce ma jakąś magię w sobie. Bardzo przyciąga.
Na wszelkiego rodzaju występach różnie występujemy i różne utwory mamy. Dzisiaj biesiada troszeczkę i ludowe pioseneczki.
My to jesteśmy bardziej taka biesiadna, nie? Tam ludowa raczej nie. My tak staramy się w biesiadę wchodzić, ale też i mamy inne repertuary dla dzieci i ogólnie takie różne.
Ważnym elementem wydarzenia był odbywający się równolegle kiermasz pełen cudów. Na straganach wystawiono piękne rękodzieło, można było też spróbować prawdziwych przysmaków od pań z kół gospodyń wiejskich.
Na naszym stole znajdują się same swojskie potrawy, które przygotowałyśmy. Zupka meksykańska, bigosik. Przygotowałyśmy także wiele pierożków z kurką i z mięsem, wiele swojskich ciast.
Dzisiaj przyjechaliśmy z ciastami własnego wyrobu, z lemoniadą, z ciastami, promować nasze koło gospodyń wiejskich.
Festiwal Piosenki Ludowej i Biesiadnej U noju na Warniji został dofinansowany przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa oraz przez gminę Gietrzwałd.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.